Dzień dobry, nazywam się Adam Rydzyński, reprezentuję firmę Omnivent. Jesteśmy w województwie lubelskim, w miejscowości Wożuczyn Cukrownia, w firmie M M M Agro. Obiekt, który, e, znajduje się za moimi plecami, jest to adaptacja starego budynku, starego magazynu cukrowni w nowoczesny obiekt przechowalniczy ziemniaka. W pierwszym etapie zostały wykonane, e, dwie sekcje o pojemności około dwa tysiące ton, wyposażone w układ wentylacji, e, typu systemu ssącego, chłodzenia i nawilżania. Jak widać, nie tylko nowe budynki, y, można wyposażyć w najnowszą technologię, ale też i stare budynki świetnie się do tego nadają. Skontaktuj się z nami, a my pomożemy Tobie dobrać idealną technologię do przechowywania Twoich warzyw.